Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie. Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012, sorry za ten falstart. No i co? Witam was w kolejnym odcinku z kariery Olympique Marsylia. Jest to bodajże trzeci czy tam czwarty czy tam piąty odcinek, coś takiego z tej kariery. No i co? Przejdziemy sobie już do tego, co będziemy dzisiaj robić. Jesteśmy w bardzo fajnej pozycji, bo jesteśmy na szóstej pozycji w tabeli i mamy tylko 3 punkty straty chociażby do PSG. Tak więc to naprawdę wygląda całkiem dobrze. Jedynymi, znaczy są dwie drużyny, które mają maks punktów i jest to o dziwo AS Monaco oraz LOSC Lille, tutaj szczególnie to AS Monaco myślę, że jest niezłym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę to, jak się spisywali w poprzednich sezonach. Natomiast my jesteśmy dość wysoko i jesteśmy przede wszystkim po starciach z naszymi głównymi rywalami i to jest bardzo dobra informacja. A w tym miesiącu z największych wydarzeń to zagramy oczywiście z Niceą, a także zaczniemy sobie Ligę Mistrzów, zagramy z Porto i Olympiakosem. Jeśli uda nam się obydwa spotkania zagrać, to będzie naprawdę fajnie. No i co, no przechodzimy sobie dalej, nie ma tutaj co zwlekać. Fantastycznie oczywiście też zaczął te rozgrywki ligę Arek Milik, ale to myślę, że wszyscy, którzy oglądają tę serię, doskonale wiedzą, bo to naprawdę spore wydarzenie. No i dobra, mamy tutaj informację, że zostali wybrani jacyś tam piłkarze na piłkarzy miesiąca, natomiast tam nie było niestety żadnego z naszych przedstawicieli. Mamy jakąś wiadomość. Oferta wypożyczenia za Richarda. No to jest ciekawa oferta, bo Ricarda możemy wysłać do Groningen, tylko tutaj muszę zdelegować, żeby to było wypożyczenie po prostu, a nie wypożyczenie z opcją wykupu, więc jeśli to będzie sama oferta wypożyczenia, to jak najbardziej mi to będzie pasowało.
Jakiś facet o imieniu Peter zdołał przeskoczyć przez skakankę ponad 12 tysięcy razy w godzinę. Naprawdę. To światowy rekord. Sprawdziliśmy. Spotify Premium na pewno by mu się spodobało. Zamiast 6 przeskoków na godzinę, w Premium można przeskakiwać do woli.
No i dobra, symulujemy sobie dalej.
Pomijaj utwory tyle razy, ile ci się podoba.
Mamy tutaj informację, że na przykład RPA wygrała 2-0 z Egiptem, chociaż nie wiem, po co mi to w ogóle jest.
Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej. No dalej, zrób to przez wzgląd na Petera.
No i co, mamy już na horyzoncie mecz z Ożysinis, nie wiem, jak to się czyta, to Ożysy, jakoś tak.
Pamiętasz te czasy ze Spotify Premium, gdy kontrola nad muzyką należała do ciebie?
Natomiast przed tym meczem musimy sobie pójść na konferencję prasową, żeby gdzieś zmotywować naszych piłkarzy, żeby dalej trzymali tą dobrą formę, jaką zaczęli mieć na początku tego sezonu.
Przypomnij sobie swobodę nieograniczonego pomijania i łatwość pobierania playlist, by odtwarzać je offline, oszczędzając dane, gdy odtwarzanie losowe było wyborem, a nie przymusem i gdy twojej muzyki nie zakłócały uporczywe reklamy.
Czy oni się powinni bać spotkania z nami? No chłopacy są w dobrej formie, są w dobrym nastroju, więc mogą się nas bać.
Mamy dobrą wiadomość. Jeszcze nie jest za późno. Premium na ciebie czeka. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
My się nie trudzimy przecież, to jest naprawdę dobrze, naprawdę dobrze nam idzie, dlatego powiem tak, no żeby gdzieś tam to zignorować. Czy jestem zadowolony z moim składem? Mamy to, czego potrzebujemy. Myślę, że taka odpowiedź jak najbardziej jest wystarczająca, powinna być wystarczająca. No i co? Przechodzimy sobie już do ustalenia składu na ten mecz. Na 13 pozycji jest na razie Nicea. Tak więc no, zaczęli bardzo przeciętnie ten sezon, ale też nie ma tutaj jakiejś tragedii z ich strony. Natomiast jeśli chodzi o nas, to tak, na prawej obronie Kentonze, w środku Albiol z Caletą Czarem, na lewej Amavi, przed nimi Kamara, Kamara zagra, potem Ramsey i Dimitri Payet, tak to sobie zestawimy. No i Thauvin, Milik, Radonić, taki oczywiście napad naszej drużyny. Dobra, na ławce jest Ake, jest Germont, jest Cuisance, Gay, Rongier. Tak to powinno wyglądać, tak więc przechodzimy do tego spotkania. No i mam nadzieję, że uda się z Niceą wygrać. To chyba najtrudniejsze spotkanie, przynajmniej na papierze ligowe w tym miesiącu. Nicea w bramce Benitez, dalej Kamara, Botegain, Bambuda i Dantes jako kapitan oraz Diaz. Dalej Reine Adelaide, Budu, Lees-Melou, Dolberg i Guiri, więc naprawdę ciekawy skład Nicei. Ale gramy u nas, więc zobaczymy, jak to się potoczy. Przegrywamy niestety 1-2, kolejna bramka Arka Milika i to na pewno cieszy, natomiast była to bramka tylko honorowa w tym spotkaniu. No i to gdzieś nie jest aż tak dobra informacja. Weszli z ławki Balerdi i Gay, natomiast też te zmiany niczym nie pomogły, tak więc niestety notujemy pierwszą wpadkę i pierwszą porażkę w tym sezonie i to no nie w tym spotkaniu, którym moglibyśmy się tego spodziewać, czyli nie z Lyonem, nie z PSG, a właśnie z Niceą. No ale cóż, no może odbijemy to sobie w spotkaniu Ligi Mistrzów, które już zaraz z FC Porto. Natomiast będzie ciężko sobie odbić, bo no musimy tam dać trening, bo ja nie lubię mieć 2 dni odpoczynku, no bez przesady. Jakiś trening trzeba zrobić, ale to oznacza, że piłkarze będą zmęczeni, a my mamy słabe sharpness też, dlatego no ciężko, ciężko na razie gdzieś wejść nam na ten poziom ogrania, bo gdzieś to przygotowanie do meczu jest cały czas na niskim poziomie, nie wiem dlaczego, ale nie możemy gdzieś tego wbić na dobry level. No ale dobra, no spróbujemy jakoś podejść do tego Porto w miarę naszych możliwości. Zagra Kentonze i Albiol. Tutaj zagra Alvaro, który póki jest u nas w klubie, to niech gra. Na lewej obronie wystąpi Wendel w takim przypadku. Kamara da radę. Ramsey też dałby radę i Payet. Natomiast ja bym chciał Ramseya wyżej zobaczyć w tym spotkaniu. Nie tak. Ja bym chciał Ramseya zamiast Payeta, a w miejsce Payeta pojawiłby się Rongier, tak bym to widział w tym meczu. Na prawym skrzydle natomiast widziałbym... A, wypożyczyliśmy tego, no tak, no dobra. Jest Lirola, jest Kamiński. Dałbym Kamińskiemu szansę, niech zagra na prawym skrzydle. Dalej na napastniku oczywiście Arek Milik i na lewym skrzydle Radonić, tak to zestawimy, chyba że Lirola, co? Dobra, Lirola. Kamiński usiądzie sobie na ławce, żeby być w razie czego gotowym. Za Payeta, żeby sobie odpoczął, dobra. Kamiński, Ake, Gay, Cuisance, taka ławka jakoś powinna się sprawdzić. No cóż, no jest to w miarę silny skład, więc mam nadzieję, że jakoś sobie chłopaki z Porto poradzą. No bo jeśli chcemy awansować, to musimy właśnie takie mecze wygrywać, bo oprócz nich jest jeszcze City i Olympiakos, więc będzie naprawdę ciężko. Mam nadzieję, że chociażby to trzecie miejsce uda nam się zająć, bo tak szczerze mówiąc to jest mój taki prywatny cel. Czy możemy...
przedostać się przez fazę grupową w tym sezonie. Będziemy skupiali się na każdym kolejnym meczu i myślę, że to jest właściwe podejście. Czy możemy rozpocząć ze zwycięstwem? Przede wszystkim musimy zostać spokojni, nie można się tutaj gdzieś ekscytować tym pierwszym meczem za bardzo. Jak podejdziemy do meczu, my się skupimy po prostu na naszym występie, żeby się dobrze zaprezentować. Myślę, że takie banały trochę powiedziane, natomiast nie ma tutaj co za bardzo szaleć i robić większej nagonki przed tym meczem. Po prostu trzeba zagrać dobre spotkanie na miarę własnych możliwości. W Porto chociażby Felipe Anderson, Pepe, Marcano, Corona, Otavio. Naprawdę fajny składzik, jeśli chodzi o FC Porto i na pewno będzie to ciężkie spotkanie, ale jak ono się zakończy? Wygrywamy 2-0, tak więc bardzo dobrze zaczyna się dla nas ta kampania w Champions League. Bramka kolejna Arkadiusza Milika, do tego dołożył się jeszcze Wendel w 16 minucie, zmienił Balerdi Albiola po raz kolejny, więc też dobrze, że się nasz młody stoper w kolejnym już spotkaniu ogrywa, a ja jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że w jakiej formie jest Arkadiusz Milik na początku tego sezonu, bo naprawdę jest to coś zaskakująco pozytywnego. Oj, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Amavi, co on mówił do nas? Chcę być z panem szczery, martwiłem się, że myślisz o zastąpieniu mnie. No nie, nie myślę o zastąpieniu ciebie, ale nie daj się gdzieś wytrącać z równowagi mediom i tak dalej. Okej, Florian Thauvin chciałby przedłużyć kontrakt. Niech zostawi papierki dla mnie, że tak powiem. Musimy się tym zająć oczywiście, bo Florian jest naszą gwiazdą, więc trzeba mu ofertę kontraktu złożyć. Powiem, że fantastycznie się spisał Pol Lirola, no bo jednak jego debiut tak w sumie, no a ograliśmy FC Porto, więc naprawdę dobrze się musiał spisać Lirola. No i co? Przejdźmy sobie właśnie do rozmów z tym, z Payetem, chociaż nie wiem, czy jesteśmy w stanie, znaczy nie z Payetem, tylko z Thauvin, nie wiem, czy jesteśmy w stanie dać mu, szczerze mówiąc, podwyżkę. No ale spróbujemy, mu też wygasa kontrakt po tym sezonie, więc tak czy siak będzie trzeba z nim porozmawiać prędzej czy później. I to przed zimowym okienkiem, no nie wiem, no mam nadzieję, że jakimś cudem się zmieścimy w budżecie, chociaż nie wiem, czy będzie to możliwe. Kluczowy zawodnik oczywiście, na 3 lata chce przedłużyć kontrakt, mnie to bardzo cieszy. Bez klauzuli odstępnego, nie będziemy się tutaj bawić w takie rzeczy. No i właśnie, jeśli chodzi o pensję, on teraz zarabia 58, ja bym mu spróbował zaoferować 65 tysięcy i do tego jakieś 200 tysięcy premii za kontrakt i zobaczymy, czy się na to Florian zgodzi. I tak jest, Florian się na to zgadza, tak więc mamy przedłużonego Floriana Thauvin, tak więc absolutną gwiazdę naszego klubu. Jest to podwyżka, natomiast i tak jeszcze trochę do pensji chociażby Arona Ramseya brakuje, więc tutaj myślę, że nie powinno być większych problemów.
Bo Ramsey zarabia 90 tysięcy, natomiast też trzeba przyznać, że Ramsey na pewno daje nam dużo, bo w tych meczach, w których Ramsey gra, to naprawdę dobre wyniki. Wygrana z Porto, był remis z PSG, więc jeśli i w tym spotkaniu, w którym grał Ramsey, więc to naprawdę dobrze wygląda. No a Richard pójdzie do FC Groningen w styczniu na pół roku, tak więc pogra sobie tam od stycznia do wakacji, no i mam nadzieję, że się trochę rozwinie i że złapie rytm meczowy przede wszystkim, bo u nas niestety, ale nie ma na to szans. On się ucieszył, że z nim pogadaliśmy, tak więc oczywiście powiem mu, że no on wie, jak go bardzo cenimy. Myślę, że Florian zdaje sobie z tego sprawę, że jest absolutnie kluczową postacią dla mnie tej drużyny i nie wyobrażam sobie naszego składu bez niego. No ale co? Teraz czas na przejście do spotkania ze Stade Reims. No jest to bardzo ważne spotkanie, oni są na 15 pozycji, tak więc dość nisko, natomiast my musimy to spotkanie wygrać, żeby uratować trochę naszą sytuację w lidze aktualną. Damy Kamińskiego, to będzie jego debiut na prawej obronie. Mam nadzieję, że się jakoś tam sprawdzi, mimo tego, że to jest minus 8. No ale mam nadzieję, że sobie Kuba poradzi, bo jakoś się musi nauczyć grać na tej pozycji. Zostaje Albiol, w miejsce Alvaro wchodzi Kaleta Car. Wchodzi także Amavi w miejsce Wendela. Za Kamarę zagra dzisiaj Gay, dalej zostanie Rongier, za Ramseya wskoczy sobie Payet. Na prawym skrzydle to Wę. Milik musi odpocząć, więc tutaj Germain dzisiaj i na lewym skrzydle Ake, no <laughs> a nie wygląda to w sumie jakoś dobrze, ale no coś, no postaramy się takim składem zagrać, mam nadzieję, że to wyjdzie. Damy sobie na ławkę na pewno Kentonzę właśnie, żeby w razie czego mógł tam zmienić Kamińskiego. Na ławkę za Kamarę pojawi się Filip Ny, żeby Kamara na pewno odpoczął. Ramsey niech usiądzie na ławce, albo nie, Ramsey nie. Może Lirola? Dobra, niech zostanie ten Radonić, w razie by trzeba było ratować wynik, żeby miał kto wejść. No nie wiem, no jest to trochę rezerwowy skład, natomiast też Stade Reims nie jest najmocniejszą drużyną w tej lidze, więc mam nadzieję, że sobie poradzimy mimo wszystko takim trochę słabszym składem. Podchodzimy do tego spotkania i jak to się potoczy? Wygrywamy, tak jest, dobrze. Co prawda nie był to na pewno spokojny mecz dla naszych kibiców, natomiast wygrywamy 2-3. Desmet strzelił tam bramkę dla nich w ostatnich minutach meczu, więc na pewno końcówka była ciekawa. Thauvin, Germain i Thauvin, więc dublet Thauvin, tak więc przejął to strzelanie po Arku Miliku i Germain też się wpisał na listę strzelców, więc też brawa dla naszego rezerwowego napastnika. Jeśli chodzi o zmiany, to wszedł Kentonze za Albiola, tak więc na środku obrony grał nasz Francuzik. No i wszedł Cusons za Payeta, tak więc też fajnie, że piłkarz wypożyczony do nas z Bayernu Monachium miał okazję zagrania.
w tym spotkaniu, bo też chcę go generalnie ogrywać i ewentualnie może go wykupić po tym sezonie, kto wie. Przechodzimy sobie oczywiście dalej i zaraz mecz z FC Metz się szykuje. Metz jest na 9. pozycji, tak więc no też nieźle zaczęli ten sezon, więc na pewno trzeba do nich podejść skoncentrowanym i trzeba ich potraktować poważnie. Alvaro chciałby zagrać w tym meczu, ja o tym pomyślę, bo jeszcze nie patrzyłem na stan fizyczny zawodników, tak więc wolę tutaj nic nie mówić wcześniej. A po tym meczu mamy 3 dni i mecz z Montpellier i potem Olympiakos, więc na ten mecz z Metz możemy się generalnie spiąć. Spiąć, a Montpellier trochę ewentualnie odpuścić pod kątem Ligi Mistrzów. No ale tak, na prawej obronie dobrze się spisał ostatnio Kamiński chyba, no bo wygraliśmy spotkanie, natomiast tutaj już wskakuje Kentonze. W środku obrony zagra dzisiaj Alvaro z Kaletą Czarem czy z Albiolem? Z Albiolem, dobra, Albiol Alvaro, taki duet. Na lewej obronie Wendel, dalej w środku pola Kamara, przed nim zagra Rongier i na ofensywnej pomocy wystąpi... Kurczę, no nie mogę trafić. No, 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 traf... O, jest Payet, dobra. Na ofensywnej pomocy Aaron Ramsey, na prawym skrzydełku dzisiaj zagra Kuba Kamiński, niech będzie na prawym skrzydełku, bo musi odpocząć Towę. Z przodu Milik, a na lewym skrzydle wraca Radonić. Tak to zrobimy w tym spotkaniu. Jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, tutaj to chyba wygląda w porządku. Rozważyłbym co najwyżej wstawienie Payeta zamiast Towę, żeby sobie Towę mógł tak w pełni wypocząć. No i dobra, podejdziemy sobie do tego spotkania w takim składzie. No jest to skład dość mocny tak naprawdę, tylko tutaj Kuba Kamiński gdzieś jest z tego bardziej rezerwowego składu, natomiast mam nadzieję, że Kuba zniesie presję tego spotkania, gra na swojej pozycji tym razem, więc ma szansę się dobrze pokazać przeciwko, no, ciekawej drużynie na pewno, jaką jest FC Metz. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Udaje nam się wygrać i to fenomenalnie wygrać. 4-0. Kuba Kamiński z debiutancką bramką w naszej drużynie, tak więc bardzo dobrze spisał się skrzydłowy sprowadzony z Lecha. Oprócz tego także Kamara z bramką, Radonić oraz Rongier, tak więc naprawdę, naprawdę dobre spotkanie w wykonaniu Olympique Marsylia.
Najnowsza wersja ZX to dowód na to, że satysfakcja to stan umysłu. Brama do świata nowych doświadczeń. Wejdź i odkryj doznania, o jakich ci się nie śniło.
No i dobra, przechodzimy sobie dalej. Zaraz spotkanie z Montpellier, a potem spotkanie w Lidze Mistrzów, które zakończy nam ten miesiąc.
Kiedy zapomnisz o logice, wszystko samo się ułoży. Otwórz się na przeżycia.
Mam nadzieję, że chyba sobie zdążymy to zagrać.
Poczuj to. Adidas ZX 3K Pure. Dąż do satysfakcji.
Dobra, przechodzimy do biura. Wypożyczenie Richarda do Groningen zostało potwierdzone, tak więc on się na to zgodził.
Kliknij banner, aby dowiedzieć się więcej.
To bardzo cieszy. Mamy ofertę, znaczy mamy informację od Alvaro, że on dziękuje za to, że mógł zagrać. No ja mu powiem, że zagrał oczywiście znakomicie, no bo na pewno tak było, skoro udało nam się wygrać aż 4-0. To pokazuje, że ten nasz skład jest w naprawdę dobrej formie, jeśli się chłopaki zmotywują. No bo tak jak już wspominałem przed tym spotkaniem, Metz naprawdę dobrze rozpoczęło ten sezon, więc Więc to nie taka prosta sprawa była tak łatwo ich ograć. Odrzucimy sobie Wenezuelę, to na pewno nie jest kadra, jaką ja bym był zainteresowany. No i dobra, przechodzimy, tak jak już mówiłem, do spotkania z Montpellier. Montpellier na 18 pozycji, tak więc bardzo słabo zaczęli ten sezon. A co ciekawe, Arek Milik zebrał już 4 żółte kartki, tak więc jest zawieszony ze względu na kartki Arek w tym spotkaniu. No to jest ciekawe. No i dobra, na prawej obronie Kenton Zeo, on jest w stanie grać generalnie wszystko. W środku obrony dzisiaj zagra Balerdi i Kaleta Char, taka trochę rezerwowa, znaczy rezerwowy ten Balerdi głównie, tak, no bo Kaleta Char to nie jest opcja rezerwowa, broń Boże. Na lewej obronie zostanie Wendel w tym spotkaniu, albo nie, dobra, Amavi, żeby trzymał sharpness jakiekolwiek. Tutaj zagra Gay. Wystąpi też Cusons i Payet, okej. Bo Rongier i Ramsey to jest duet, który ja bym widział raczej w Lidze Mistrzów. Na prawym skrzydle wystąpi Lirola, z przodu Germain i na lewym skrzydle niech będzie Radonic, żeby aż za bardzo rezerwowego tego składu nie zrobić. Na ławce sobie usiądzie Thauvin na pewno. Ake też niech będzie zamiast Filip Nu wskoczy tutaj. Nie, nie wskoczy tutaj Kamara, Filip Nu tutaj zostanie. Natomiast chyba tak to będzie wyglądało. Jeszcze Albiola trzeba zdjąć, w jego miejsce Bejger się pojawi na ławce rezerwowych na to spotkanie. No i dobra, jestem zadowolony z tego, jak wygląda ten skład w tym momencie, więc możemy sobie tak przejść do tego spotkania. Gramy, nie robimy konferencji przed tym meczem, bo to jest ostatnia drużyna w tabeli, no szanujmy się. Gramy na wyjeździe, więc to może być pewne utrudnienie, no ale mam nadzieję, że mimo tego sobie poradzimy. Ale przegrywamy 2-1. Czyli trochę przesadziłem ze składem na to spotkanie. Germain z bramką, więc Germain pokazuje, że na niego można liczyć. Przed Ramsey za Cusonsa i Philippe Non za Geja. Natomiast chyba jednak ta obrona z Balerdim mogła być trochę za słaba. Albo po prostu zlekceważyłem trochę Montpellier pod takim względem, że Montpellier no jednak jest drużyną jakościową, tylko po prostu mają jakieś problemy na początku tego sezonu. No ale cóż, no robimy to ze względu na to, że teraz mamy bardzo ważny mecz w Lidze Mistrzów, dlatego musiałem trochę odpuścić to spotkanie ligowe, żeby gdzieś była opcja skorzystania z naszej najsilniejszej jedenastki na Olympiakos, ponieważ jeśli wygramy to spotkanie, to naprawdę nas to ustawi w dobrej sytuacji w Champions League, bo z City można przegrać, ale Porto i Olympiakos to są drużyny, które musimy ograć, jeśli chodzi o wyjście z grupy, więc w Porto już sobie poradziliśmy, teraz czas dołożyć tą kolejną cegiełkę. Pomyślę o tym, Wendel, czy dać ci zagrać w tym spotkaniu, bo jednak pierwszym wyborem jest Amavi, więc to zależy od tego, Jak to się ułoży. Mondonda w bramce oczywiście, dalej Kentonze, Albiol, Alvaro i na lewej obronie Wendel, więc zagra. Później Kamara, Rongier i jako dyszka Aaron Ramsey, na prawym skrzydle Towę, jako nasz wysunięty napastnik oczywiście Arek Milik i Radonić na lewym skrzydle musi dać radę, czy nie? Nie, dobra, tutaj Ake wchodzi, bo Radonić grał w lidze, więc teraz Ake wystąpi tutaj. Lirola zejdzie z ławki, w jego miejsce Germain się tutaj pojawi, za Beigera pojawi się Balerdi, dalej Q-Zones, zamiast Philip Nu pojawi się Gay. I dobra, tak się może prezentować nasza ławka na to spotkanie. No i co, przejdziemy sobie jeszcze do konferencji prasowej na szybko i zmotywujemy naszych piłkarzy. No bo bez tej konferencji wyglądało to słabo w meczu z Montpellier, więc tutaj na pewno trzeba się postarać gdzieś wzniecić w nich ducha walki. To jest po prostu kolejna gra, więc trzeba na to tylko podejść na spokojnie, tak jak to zrobiliśmy z Porto. Jak podejdziemy do tego spotkania? Tak jak poprzednio, my się skupiamy w każdym kolejnym meczu tylko na tym, aby zagrać dobrze. Czy możemy znaleźć regularność? Ciężko nad tym pracujemy, żeby znaleźć regularność, bo faktycznie to dobrze zauważyli, że regularności nam trochę brakuje. No bo to jest nasz największy problem tak naprawdę. Potrafimy zagrać genialnie z Metz, po czym zrobić wtopę z Montpellier, no ale takie rzeczy się zdarzają przy początku budowania składu. W Olympiakosie z takich ciekawszych graczy Fortunis czy Sokratis chociażby. Tak więc na pewno jest to mocna drużyna. No ale mam nadzieję, że nasz mocny skład sobie z tym poradzi. Zobaczmy. 1-1, ajajaj, Kentonzez dla nas z bramką. Wszedł Radoni za Towę i Payet za Ake. Ale mimo tego Valbuena zdążył, dał radę strzelić bramkę wyrównującą w końcówce tego spotkania. Tak więc niestety podział punktów z Olympiakosem. No i mamy po dwóch meczach 4 punkty. No nie wygląda to źle, jeśli chodzi o naszą sytuację w Lidze Mistrzów. Wygląda to wręcz dobrze, bym powiedział. Natomiast mimo wszystko musimy dalej gdzieś pracować ciężko nad tym awansem. Gdybyśmy wygrali to spotkanie, no to na pewno ta robota byłaby już dużo prostsza. No ale co? W następnym miesiącu zagramy sobie z Nimes w lidze, z Angers, zagramy z Manchesterem City, kończąc tą pierwszą fazę fazy grupowej. Oprócz tego jeszcze Dijon i Lorient, więc gdzieś ten miesiąc do przeżycia, myślę, powinny to być solidne punkty, przynajmniej na to liczę. No i co, jeśli chcecie być dalej ze mną w tej przygodzie, to zapraszam do subskrybowania, zaznaczania dzwoneczka, do łapkowania tego odcinka, do komentowania, jeśli coś wam się nie podoba, jeśli macie jakieś sugestie. No i co, ja się z wami żegnam. No i cześć!